Cześć, ja nazywam się Paweł Leonarski. Chciałbym Wam przedstawić kolejny nasz projekt, który został ostatnio oddany. Jest nim domek na drzewie, na dosyć potężnej platformie. Chodźmy na górę, pokażę Wam więcej. Znajdujemy się aktualnie na platformie domku. Wymiary platformy są trzy i pół metra na trzy i pół metra. Całość jest otoczona bardzo bezpieczną balustradą. Żeby zachować akcent domku na drzewie, wkomponowaliśmy tutaj też w dosyć ciekawy sposób brzuski, które otaczają cały domek. Brzuski wokół mają lekką przestrzeń na ewentualny ruch tutaj wywołany przez wiatr, powiedzmy, przy, przy jakichś różnych pogodach. Całość jest impregnowana trzykrotnie. Chodźmy do środka, pokażę Wam troszkę więcej detali. W domku jest dosyć dużo przestrzeni. Mamy tutaj dwa i pół metra na dwa i pół metra z fajnym, bezpiecznym klejonym oknem. Jest to szyba podwójnie klejona. Wokół w sumie domku z dwóch ścian jesteśmy tutaj w stanie wyglądać przez stabilne i solidne okiennice. Piękny widok. Konstrukcja, jak widać, jest mocna i solidna, co oczywiście równa się bezpieczeństwo dzieci bawiących się tutaj w tym domku. Jeśli zainteresował Cię nasz produkt, znajdź nas w sieci d p leonarski kropka p l, a na pewno znajdziemy jakąś opcję również dla Ciebie. Pozdrawiam, Paweł.